Kurde. Moi drodzy, powiem Wam, że nie mam dobrych wieści. Normalnie to bym jakimś żartem zaczął, ale nie jest mi w sumie do śmiechu, bo zgłosiłem ten remont i no niestety chyba będę musiał go odwołać, bo powiem Wam, że dostałem warunki przeprowadzania tego remontu i nie wiem, co ja teraz z tym zrobię. Masakra jakaś po prostu. Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont for You. Witam Was w kolejnym filmie z cyklu Remont starego mieszkania w bloku. I dzisiaj będzie taki szybki vlog, bo pomyślałem, że nagram dla Was osobny taki materiał o tym, czy i jak zgłosić w ogóle remont no, w mieszkaniu na przykład z wielkiej płyty, tak jak w to, w którym się znajduję. Słuchajcie, pojawiło się pod tym pierwszym filmem z tego mieszkania bardzo dużo komentarzy, chyba tam siedemset komentarzy jest, nie wszystkie przeczytałem, jeszcze się obkopuję. Ale najbardziej, najczęściej w zasadzie powtarzanym komentarzem był komentarz, tak mi się przynajmniej wydaje, w którym pytaliście, czy zgłaszać remont w wielkiej płycie, albo na przykład twierdziliście wręcz, że taki remont należy zgłosić, bo będzie po prostu ciepło. I teraz spieszę Wam z odpowiedzią. Moi drodzy, tak, taki remont trzeba po prostu zgłosić do odpowiednich no, organów, tak? U mnie akurat jest to spółdzielnia mieszkaniowa, ja taki remont zgłosiłem, mam tutaj właśnie warunki. Jak to się, moi drodzy, odbywa? Odbywa się to w ten sposób, że idziecie sobie do spółdzielni, wypisujecie sobie e, pismo, wcześniej przygotowujecie no, na komputerze, drukujecie, akurat e, chyba to jest takie w miarę normalne. E, rysujecie plan e, mieszkania, taki odręczny, akurat u mnie to przeszło, nie wiem jak w innych spółdzielniach. E, ja musiałem narysować ten plan, bo musiałem zaznaczyć, które ścianki chcę przestawić, wyburzyć i tak dalej, i tak dalej. I oni w odpowiedzi to pismo, bo tutaj mam na myśli spółdzielnię, dają Wam warunki wykonania tego remontu. I to jest, moi drodzy, bardzo ważne, żeby to zgłosić i zarówno tutaj tyczy się to jednocześnie inwestorów, jak i wykonawców, którzy będą taki remont właśnie przeprowadzać. Dlaczego, moi drodzy? Słuchajcie. Po pierwsze warunki, czyli Wy dostajecie wytyczne, tutaj jest akurat osiem stron e, tych warunków. E, Jeżeli chcecie na przykład wyburzyć ściany, zmienić kaloryfery, zmodernizować instalację elektryczną, wodno-kanalizacyjną, wszystko macie tutaj wyszczególnione w warunkach, jak macie to zrobić. Na przykład kaloryfery muszą być o takiej takiej mocy, muszą e, no, być e, stalowe akurat w tym przypadku, zgodnie tam z jakąś normą i tak dalej, i tak dalej. To jest, moi drodzy, bardzo ważne, czyli musicie o tym wiedzieć. Kolejna sprawa, tutaj jest akurat taka ciekawostka, no, to są takie wytyczne chyba, które, które wszyscy dostają. Na przykład tutaj mamy, że pracę należy prowadzić w dni powszednie od godziny na przykład ósmej do dwudziestej, w soboty od dziewiątej do piętnastej akurat. I mówimy tutaj o takich pracach, które powodują oczywiście nadmierny hałas, żeby nie być uciążliwym sąsiadem. Tak więc wszystko, moi drodzy, w tych warunkach macie zawarte i warto się tego trzymać. Tak na marginesie Wam powiem, że w ogóle w łazience nie mogę wstawić odpływu liniowego. Jest po prostu zakaz. Mam to wyraźnie napisane. Prawdopodobnie, ja tak domniemam, że jest to spowodowane tym, że ludzie remontowali sobie łazienki w blokach i wstawiali takie odpływy, ale nie zawsze hydroizolacja była dobrze zrobiona pod tym, pod płytkami na tym odpływie, albo w ogóle jej nie było i po prostu pojawiają się jakieś wycieki, dlatego spółdzielnia w ten sposób się, tak mi się wydaje, ochrania, żeby po prostu takich rzeczy no nie było. I tyle. I, moi drodzy, słuchajcie, jeżeli nie zgłosicie tych prac remontowych, które Wy chcecie wykonać, mogą zdarzyć się dwie rzeczy. Po pierwsze, jeżeli na przykład będzie jakiś sąsiad, taki można powiedzieć, mm, nadgorliwy, który nie za bardzo lubi hałasy, to generalnie macie dwa do jednego stawiam, że będziecie mieli częste wizyty ze spółdzielni. Ludzie po prostu no, nie lubią hałasów w blokach, przeszkadzają im tego typu remonty i tak dalej, i tak dalej i lubią takie rzeczy zgłaszać. Jeżeli Wy macie warunki tego remontu, sprawa jest w ogóle załatwiona, tak? Remont jest zgłoszony, macie wytyczne, wszystko, administracja jest poinformowana i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jesteście czyści. Druga sprawa dotyczy się, moi drodzy, wykonawców, bo ja też robiłem bardzo dużo remontów właśnie tego typu mieszkań w wielkiej płycie i no, chciał, nie chciał, czasami te remonty były zgłaszane, czasami były niezgłaszane, taka jest prawda, aczkolwiek od samego początku praktycznie, jak tylko pracowałem na siebie, nalegałem, żeby po prostu inwestorzy zgłaszali takie rzeczy dla świętego spokoju, tak? No bo mieliśmy kiedyś taką sytuację, że wykonywaliśmy remont właśnie w mieszkaniu z wielkiej płyty, też to był parter, tylko nieco większe mieszkanie. No i tam inwestor sobie wyburzył ściany działowe, nie zgłaszając tego. On to samemu zrobił, bo chciał zaoszczędzić troszeczkę pieniążków, postawił kontener, jeden, drugi, ze szwagrem gdzieś tam to powynosili. My żeśmy po prostu jakieś tam resztki podokuwali, jakąś posadzkę żeśmy też pokuli, bo tego nie zrobili, a musieliśmy to zrobić. No i w pewnym momencie zapukało, zapukało do naszego mieszkania dwóch takich panów niezbyt z uśmiechniętą miną i zapytało się, dlaczego mamy tutaj ściany wyburzone i kto w ogóle na to nam pozwolił. No i tyle. I teraz, moi drodzy, jeżeli wyszłyby jakieś problemy, na przykład komuś piętro wyżej, jeżeli pracujecie na parterze, na pierwszym piętrze popękały ściany, albo na przykład te ściany były wcześniej popękane, ale wy o tym nie wiedzieliście, tak? No bo też ktoś może nie mówi całej prawdy, kiedy one popękały. No to jeżeli takie rzeczy będą się działy i ktoś to zgłosi, to tak naprawdę no, macie wstrzymany remont. Macie wstrzymany remont i prawdopodobnie e, skończy się to jakimś, e, jakimś pozwem, tak mi się wydaje. Tak więc no, warto, moi drodzy, tego pilnować, warto o tym wiedzieć, no i warto takie rzeczy zgłaszać. Tak więc do wszystkich inwestorów, do wszystkich wykonawców pilnujcie tego, żeby zgłaszać remonty w wielkiej płycie do administracji.
Żegnam się z Wami. Do zobaczyska.